Ja poproszę jeszcze raz mydełko fa, pani Krysiu.
Ty ja, mydełko. Siada Krzysiek, siada na mydełko fa.
No dalej, dalej.
Ja bym cię myliła mydełkiem fa. Byłoby nam fajnie, siaba da bada. Puszczałabym ci z mydła balony. Byłby szczęśliwy i zadowolony. Ty, ja, ty, ja, mydełko fa, siaba. A to chwilkę ładnie powiedział.
No dalej, dalej, refrenik, refrenik.
Ty, ja, ty, mydełko fa, siaba da.